To były polskie Termopile. I nie, to nie jest legenda. To wydarzyło się naprawdę. Wrzesień 1939 roku. Polska krwawi. Niemieckie czołgi przetaczają się przez granicę. Luftwaffe zmiata miasta z powierzchni ziemi, a Zachód milczy. I wtedy, na wschodnim skraju kraju, w okolicach maleńkiej Wizny, wydarzyło się coś, czego nie powstydziliby się starożytni Spartanie. Kapitan Władysław Raginis ma pod swoją komendą około 720 żołnierzy. Część to rezerwiści, część to niedoświadczeni młodzi chłopcy. Do dyspozycji mają jedynie 6 betonowych schronów i garść dział przeciwpancernych. Przeciwko nim armia generała Heinza Guderiana. 42 tysiące żołnierzy, 350 nowoczesnych czołgów, ponad 400 dział i wsparcie z powietrza. To nie bitwa, to miała być egzekucja, a jednak Polacy trzymają linię przez 3 dni. 3 dni piekła. Schrony drżą pod ogniem artylerii. W okopach kończą się naboje, ale nie kończy się wola walki. Niemcy nie mogą zrozumieć, dlaczego ci ludzie się nie poddają. Kto im dał prawo wierzyć, że mogą powstrzymać machinę wojenną III Rzeszy? Władysław Raginis przysięga, że nie opuści pozycji i tej przysięgi dotrzyma. Kiedy sytuacja staje się beznadziejna, gdy brakuje już wszystkiego, jedzenia, amunicji, nadziei, każe swoim ludziom opuścić schron. Sam zostaje, bierze granat i w ostatnim akcie odwagi odbiera sobie życie, by nie wpaść w ręce wroga. To nie była klęska, to był akt chwały. Zginęło około 70 polskich żołnierzy. Większość została wzięta do niewoli, ale niemiecki marsz został zatrzymany. Przez 3 dni Wielka Armia utknęła, nie mogąc przełamać oporu garstki zdeterminowanych ludzi. Dlaczego o tym nie mówi się w szkołach? Dlaczego ta historia nie wybrzmiewa na równi z Westerplatte czy Monte Cassino? Bo Wizna boli, bo pokazuje, że honor i odwaga wciąż mogą więcej niż liczby, bo udowadnia, że nawet w najbardziej beznadziejnej sytuacji można walczyć i zwyciężyć godnością. Niektórzy historycy próbują dziś podważać znaczenie tej bitwy, ale są raporty, są niemieckie meldunki, są relacje świadków. Wizna się wydarzyła i zasługuje na pamięć. To nie była bajka, to była rzeczywistość. Prawdziwe polskie Termopile. Jeśli czujesz, że takie historie powinny być opowiadane częściej, zostaw suba i lajka, bo o odwadze nie wolno zapominać.